Pomiędzy treściami kanonicznymi i niekanonicznymi istnieje sobie taka strefa, która oficjalnie przytaczana jest w bardzo nielicznych przypadkach, ale pozwala na lepszy podział tego syfu. Wszystkie te historie w teorii mogłyby wpisywać się w kanon, ale wprost nie zostało powiedziane, czy są kanoniczne, czy nie są. Tych pozycji nie jest aż tak dużo, więc zajmiemy się każdą po kolei. Trzeba z czegoś ulepić ten film. Na początku mamy serię Sonic Twitter Takeover. Od kilku lat przy wydaniu każdej większej gry bohaterowie zbierają się, żeby odpowiadać na pytania fanów serii z Twittera i ostatnio TikToka. Przez bliskie powiązanie z każdą kolejną kanoniczną grą dużo osób uważa, że ta seria to coś faktycznie poważnego. Wprowadzone są tam koncepty, które ani już nigdy nie wrócą, ani niespecjalnie mają sens w szerszym kontekście. Pierwszy Takeover jest oparty na serii Sonic Boom, więc to automatycznie trafia do niekanonicznych. Wprowadzono też koncept istnienia gier z serii w uniwersum, bo są zainspirowane przygodami Sonika. Czy Shadow wydał Sedze pozwolenie na zawarcie go w Adventure 2? Część informacji, które są tam wspomniane, jest kanoniczna, ale nie jest miejscem ich debiutu poza Superstars. Zajmiemy się tym później. To ma być promująca gry śmieszna seria i twoja szansa na oświadczenie się Shadowowi.
Will you marry me?
W sumie chciałbym oświadczyć się Shadow. Podobnie jest z promocyjną animacją do Sonic Forces. Come join the Eggman Empire.
Ale jak to? Promocyjny materiał do Forces nie zgrywa się z kanonem?
Historia jest taka, że naprawdę chcieli podkreślić, że gra skupia się na wojnie. Jest to więc in-universe propagandówka, w której Eggman zachęca cię do dołączenia do Imperium Eggmana poprzez poddanie się procesowi robotomii. Co to jest? Nie mam pojęcia. Coś tam, coś tam, twoje ciało na zawsze zostanie zamienione w Eggpawna. Po opisie, bo tylko tyle dostaliśmy. Robotomia brzmi dość okrutnie. Jakby nazwa pochodzi od lobotomii i cię zmieniają w robota na zawsze, w ogóle całe twoje ciało chyba. Ilu mieszkańców mogło zostać zmienionych w te roboty tylko po to, żeby... Myślę, że wszyscy się zgodzimy, że to głupie, przeczy wszystkiemu, co przedstawiono i wcześniej, i później. Koncept niby został wprowadzony, ale tuż po tej animacji automatycznie o nim zapomniano. Badniki to nadal pancerze, które wymagają źródła zasilania. Trzecią pozycją półkanoniczną jest animacja Ghost Tale wydana w 2023 roku przez Marza Animation Planet. Chociaż jest to sequel do Night of the Werehog dziejącego się w trakcie Unleashed, została w całości wyprodukowana przez Marzę na 15-lecie Night of the Werehog. Flynn stwierdził, że w związku z tym może to być równie dobrze niekanoniczny, osobny twór. No nie wiem, to póki co jedyne źródło, jakie mamy. To akurat mogłoby być sobie w kanonie, zwłaszcza że duchy wróciły w IDW. W 2024 roku na Sonic Channel pojawiły się nowe historie Calendar Comedy, dużo bardziej humorystyczne od poprzednich serii na tej stronie. Mamy na przykład Silvera i Sonic Mana w trakcie Wielkanocy, czy Sonika i Merlinę, którym ktoś dał gotować. Tylko że historie do tych ilustracji pisane są przez fanów i na stronie zamieszczane jest kilka z nich. No i to jest format co by było gdyby. Nie są szkodliwe, po prostu nie wiadomo. Zostało nam tylko jedno. Sonic and Sega All Stars Racing. Dlaczego tu jest? To jeden z licznych crossoverów, jak Igrzyska Mario i Sonika, czy inne pozycje z serii Sega All Stars. Ale w 2024 na oficjalnej stronie kampanii Fearless Year of Shadow pojawił się opis motocykla Shadowa Dark Ridera. I jako że nie ma on absolutnie żadnego lore, zgadnijcie, skąd musieli czerpać ciekawostki. Shadow nazwał motocykl Dark Rider po tym, jak go zmodyfikował. <coughs> Usunął z niego logo Gun, <coughs> żeby wziąć udział w All Stars Grand Prix i to jedyna wzmianka tej gry. Sugerując się tym, że żaden inny crossover nie jest kanoniczny, a to jedyne, co mamy, myślę, że po prostu musieli znaleźć jakieś fakty o Dark Riderze do kampanii promocyjnej, nie za bardzo dbając o kanon, co nie powinno mieć miejsca, ale tak to już jest z Segą. A teraz niekanoniczne! Jupi! No bo uznałem, że w sumie nie ma sensu robić z tego oddzielnego filmu. To naprawdę, naprawdę, naprawdę wielka lista, rozpisująca się na grubo ponad 1000 pozycji, a ja cały czas jeszcze znajduję jakieś pojedyncze, obskurne produkty, więc nie poświęcę oddzielnego odcinka na 40 minut recytowania tytułów. Co ja tam jeszcze... Miałem wspomnieć o 26 numerze serii Sonic Comic, która jest kanoniczna, ale ten numer nie jest. Wszyscy bohaterowie się zbierają i wprost dziękują czytelnikowi za śledzenie serii 25, a nie 26 komiksów. Więc niekanoniczne jest większość komiksów, mangi, prawie wszystkie seriale i masa, masa, masa gier. No a wracając jeszcze do treści półkanonicznych, pewnie myślicie, że taki drobny przedział nie powinien istnieć. Niestety, celem tych filmów jest takie faktyczne, konkretne rozdzielenie. Jeśli mamy to robić, to taki podział jest potrzebny. Takie są skutki wieloletniego zaniedbywania ciągłości, więc mnie nie wińcie. Widzimy się za niedługo.